Dzień dobry. Dzisiaj są urodziny mojego najstarszego syna. Happy birthday! Chen Yung Mak! O, wsiadamy sobie na tuk-tuka i jedziemy na przystań, gdzie będzie czekała na nas łódeczka, nie Filip? Dojechaliśmy właśnie na przystań tutaj na wyspie Koh Lanta. Są różne budki informacyjne z turystyczną informacją. Macie czasy odpływu i przypływu podane na różnych, różnych tablicach. No i można też coś zjeść, jest restauracja, poczekalnia bardzo duża. Check in Phi Phi Lanta. Mamy już przyklejoną naklejkę, że jedziemy na wyspę Phuket. I mamy też bilet, który otrzymaliśmy. Wszystko bardzo sprawnie, w ogóle jestem zaskoczona tym, jak bardzo nowocześnie to wszystko się tu odbywa, bo bilety zamówiliśmy online. Tutaj wszystko szybko załatwione i czekamy na łódeczkę. To jest poczekalnia na wyspie Koh Lanta, na której po prostu czeka się na swoją łódkę. Jak widzicie, jest bardzo, bardzo duża. Fale dzisiaj są dosyć duże. Ja się bardzo stresuję. Moja pierwsza podróż łodzią, taką szybką, po falach. Ja ogólnie bardzo, bardzo się bałam zamówić bilet przez internet, bo bałam się, że po prostu zapłacę coś i wcale takiej firmy nie będzie. Jest to bardzo, bardzo nowoczesny system. Wysyłają bilety na e-mail. Potem z tego e-maila nawet nie trzeba drukować, wystarczy pokazać kod QR i wszystko działa bardzo, bardzo sprawnie. Jestem troszkę zaskoczona tym, jak ładna ta przystań jest. Nakleili nam takie naklejki, gdzie napisane jest, dokąd jedziemy, dokąd nas wysyłają. Myślę, że to jest super system, ponieważ mają pewność, że osoba, która wsiada na daną łódkę, wsiada na dobrą łódkę i jedzie na wyspę, na którą sobie wybrała. Łódeczka właśnie podpłynęła jedna druga i nawet nie było słychać ich w ogóle. Tak jak tylko łódki zaczęły podpływać, zrobiło się poruszenie. Ludzie podeszli do brzegu, więc i my idziemy. Tutaj jest, jak widzicie, pan w koszulce firmowej, który pomaga pokierować ludzi, do której łódki powinni wsiąść. Ja już się boję. Ona wygląda na bardzo małą.
<laughs> Można mieć ze sobą bagaż do 20 kilo. Panowie najpierw pakują bagaże ludzi, a dopiero potem będą zapraszać ludzi. Teraz wchodzimy już na łódkę, kochani. Wejście wygląda tak, kochani. Przy siedzeniach są zapewnione kamizelki ratunkowe. No to już jesteśmy na łodzi. Powiem Wam, że na pewno wejście na łódź nie nadaje się dla osób niepełnosprawnych, z problemami chodzenia, na wózkach, z małymi dziećmi. W ogóle tu małych dzieci nie wolno. W regulaminie jest podane, że kobiety w ciąży, dzieci małe nie powinny tą łodzią płynąć. Okej. Trochę mała. <laughs> Mama się nie dopnie. Wybiła dokładnie godzina 9. Pan kapitan wskoczył i lecimy. Nie ma wielu ludzi i raczej nikt nie założył oprócz mnie <laughs> kamizelki. Ale cóż, ja wolę być bezpieczna. Mam wiele dzieci, do których muszę wrócić. Ja się bardzo boję, jeszcze nie ruszyliśmy. Jest to speedboat, czyli szybka, szybka łódka. Jak to się mówi po polsku? Motorówka? Wyścigówka? <laughs> Filip siedzi twardo, a mama tutaj się trzęsie. Jeszcze nie wyruszyliśmy z przystani. Dopiero 20 minut, a Jeszcze godzina tego. Uf. <clears throat> Jesteśmy w połowie drogi. Chwilowy przystanek chyba na wyspach Koh Phi Phi. O, właśnie czeka więcej ludzi, czyli tak jak autobus te łódki funkcjonują. Część ludzi wsiada, część wysiada. A my mamy chwilę oddechu i wytchnienia. I powiem wam, że strasznie mnie głowa boli od tej podróży. Najgorsze wiecie co jest? Jak ta łódka idzie do góry, a potem w dół i uderza o falę, to normalnie czuć tak jakby uderzać w betonową płytę. Bardzo to boli, dlatego po prostu nie jest to wskazane dla dzieci czy osób z chorym kręgosłupem, nawet bym nie polecała. Lecimy dalej. Pełna łódka full ludzi. 45 minut. Dopłynęliśmy już na Rassada Pier, czyli jesteśmy już na Phuket. Tym razem tyłem. Trochę łatwiej. Potem takim mostkiem. I już jesteśmy na przystani. Przy wyjściu z łodzi dostaliśmy taką karteczkę. Wyjście gate number 1, więc szukamy wyjścia. Od razu przy przystani są tutaj taksówkarze. Pani ma, widzicie, taką koszulę i wszyscy taksówkarze mają właśnie podobne koszule. Ja już wcześniej sprawdziłam mniej więcej, jaka odległość jest stąd, tam gdzie jedziemy. Potrzebujemy jechać 20 minut. Pani policzyła nam 400 batów, czyli 40 zł, co jest ok. Taksówki były zaraz przy wyjściu. Jak się tylko wychodzi, to jest dużo bardzo osób pytających się, czy ktoś chce taksi. No więc ja wybrałam panią, która troszkę mówiła po angielsku. No i powiedziała 400 batów do tego kina, którego jedziemy. To jest 20 minut drogi autem, więc w sumie tak wydaje mi się, że cena ok. Ale trzeba było od razu zapłacić, także od razu musiałam pani dać 400 batów i teraz nas wiezie. Zobaczymy.